Czym byłby Londyn bez specjałów i delikatesów z Europy? Bez rogalików waniliowych i tortu maślanego? Bez strudla jabłkowego i wiedeńskiego tortu czekoladowego, tyrolskich placków ziemniaczanych czy precli wypiekanych według austriackiej receptury? Kawiarnio-restauracja w północnej części Londynu. Podają tu tradycyjne wiedeńskie pyszności. Fakt, że Brexit może zaburzyć funkcjonowanie takich lokali, niepokoi klientów.
The cakes, not that <laughs>
Te ciasta nie są tylko pyszne, ale też wspaniale wyglądają.
I often indulge, but it's lovely to see them.
Oni naprawdę mają tu austriackie danie jak sznycel po wiedeńsku.
And to have Austrian dishes like Wiener Schnitzel.
Well, they remind us of visits that we have made to Europe.
Przypominają nam one o naszych podróżach po Europie. Zawsze byliśmy otwarci na świat.
Well, we're not only interested in English things.
I imagine things will close down and it will be, you know, it'll be a smaller, less interesting, dynamic environment.
Mogę sobie wyobrazić, że niektóre lokale zostaną zamknięte, ale nie będzie już tak ciekawie i różnorodnie jak jeszcze dziś.
Podać jeszcze jedną kawę? Małą czarną czy dużą czarną?
Kleiner brauner oder großer brauner? Großer brauner, ja?
Tę austriacką restaurację założył Christian Malnik, który mieszka w Wielkiej Brytanii od 24 lat. Był bardzo rozczarowany, kiedy Brytyjczycy opowiedzieli się za Brexitem. Londyn uważa za swój dom. Jest pewien, że wyjście z Unii Europejskiej negatywnie wpłynie na jego biznes. Większość składników do swoich specjałów musi przecież importować.
Bisher war das eben kein
Jak dotąd nie było problemu. Wszystko szło bardzo gładko.
Problem, auch sehr reibungslos.
Zamówienia z Austrii często docierały szybciej niż zamówienia z Anglii.
Also Bestellungen aus Österreich sind oft schneller da gewesen als manche Bestellungen hier innerhalb Englands.
Teraz każda formalność, każdy dodatkowy formularz, który trzeba wypełnić, każde opóźnienie w transporcie czy w urzędach celnych będzie generowało dodatkowe koszty.
Ich sage, dass jede Formalität, also jedes weitere Formular, das auszufüllen ist, jede Verzögerung im Transport oder im Zoll wird Kosten verursachen.
Brexit już się negatywnie odbił na kursie waluty. Trudniejsze stało się pozyskiwanie wykwalifikowanego personelu z kontynentu, a to dopiero początek zmian. Zdaniem Christiana to już nie jest ta sama Wielka Brytania co kiedyś.
Das war so spitze. Also das ist das wert. Ja? Wir konnten eben überall hingehen in Europa und wir waren überall willkommen.
Mogliśmy jechać gdziekolwiek do Europy, wszędzie byliśmy mile widziani.
Und die Arbeit hier in Großbritannien und so, es war alles sehr aufregend, eben also der anglikanische Einschlag auch, so eben eher weniger Bürokratie.
Praca tutaj, w Wielkiej Brytanii, była bardzo ekscytująca. Anglikańskie wpływy, mniejsza biurokracja, ale w ciągu ostatnich 3 lat to się zmieniło. Rozczarowana miłość, tak wielu Europejczyków czuje się w Wielkiej Brytanii. Dzielnica Soho w samym sercu Londynu od XIX wieku jest magnesem dla włoskich imigrantów, ale ich ulubiony sklepik już zaczyna odczuwać trudności z importem produktów.
Z podstawowymi produktami z Europy, jak szynka czy ser dojrzewający, będzie dobrze, ale bardziej wyszukanych produktów, które sprzedajemy w niewielkich ilościach, być może już w ogóle nie będziemy w stanie zaoferować.
Stali klienci na szczęście są lojalni i chcą walczyć o europejskie przysmaki.
Musimy dołożyć wszelkich starań, aby utrzymać takie sklepy. Będę przychodziła tu częściej, żeby się upewnić, że sklep nie zniknie i nie stracę zapachu tej wspaniałej kawy.
Bo życie bez wiedeńskiego tortu czekoladowego i truflowych pierożków dla większości Londyńczyków po prostu nie istnieje i nawet Brexit nie może tego zmienić.